Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Ja jestem Prakero i zapraszam Was na szósty odcinek w naszej serii w grze U F C cztery Symulacja Pojedynku. W tym materiale specjalnie dla Was pokażę Wam pojedynek, który odbędzie się na najbliższej gali U F C dwieście siedemdziesiąt trzy z udziałem naszego rodaka. Tak jest, Marcin Tybura będzie walczył właśnie z Jairzinho Rozenstruikiem i postanowiłem, że pokażę Wam, e, ten pojedynek, bo też jestem ciekaw, jakie będzie rozstrzygnięcie. Wiadomo, że Polak nie jest ry-, e, jakby faworytem w tym pojedynku i to nie jest żadna niespodzianka. Tutaj zawodnik z Surinamu jest naprawdę bardzo niebezpiecznym rywalem, który wielokrotnie nokautował swoich rywali, dlatego, e, przed Marcinem Tyburą bardzo trudne zadanie. Mam nadzieję, że tutaj Polakowi się uda wygrać, ale przejdźmy sobie teraz tutaj, zobaczmy bohaterów dzisiejszego wieczoru. Także po lewej stronie macie właśnie Rozenstruika, zobaczcie, jakie on ma tutaj atuty. Szybkie ręce, szalone nogi, laserowa precyzja, no i bomba w górę, czyli bardzo dobry zawodnik stójkowy, na którego Marcin będzie musiał uważać. E, tutaj mam, mam pokażę od razu jego specjalne, e, ruchy w pozycji górnej. Wiadomo, że w stójce będzie miał, e, dużą przewagę nad naszym rodakiem, ale myślę, że Marcin Tybura też nie jest jakby na jakiejś tam straconej pozycji. Zobaczmy warunki fizyczne, sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry, sto osiemnaście kilogramów i prawie dwa metry zasięgu rąk, e, jeżeli chodzi o Rozenstruika. Ale dobrze, zobaczyliśmy tutaj, e, u zawodnika z Surinamu jego informacje. Zobaczmy sobie tutaj Marcina Tybury. To jest oczywiście zawodnik, którego ja sam zrobiłem, nie jest on jeszcze tutaj dodany w grze U F C cztery, więc, e, tutaj jakby bazowo wybrałem, e, brazylijskie jiu-jitsu rekin, tak jak widzicie. No ale przejdźmy sobie dalej. No chciałem wam pokazać tutaj ten umiejętności Tybury, no ale dobrze, przejdźmy sobie dalej, moi drodzy. E, oczywiście zachęcam was do subskrybowania mojego kanału, dodawania łapek w górę, do komentowania moich filmów i oczywiście nie zapomnijcie kliknąć dzwona, żeby nie pominąć żadnego nowego filmu na moim kanale. A tutaj przejdźmy sobie do pojedynku, zobaczmy bohaterów tego wieczoru. Zobaczmy, kto będzie pierwszy wychodził do oktagonu, moi drodzy. Marcin Tybura, wiadomo, że on będzie chciał ten pojedynek rozstrzygnąć w parterze, bo to, to jest, to jest jego materia, w której on działa. Tam czuje się najpewniej. Wiadomo, B J J, bazowy styl walki, zobowiązuje, ale też daje, też daje jakby duże możliwości, bo jeżeli będzie w stanie Polak zdominować, e, zawodnika z Surinamu i tą walkę prowadzić w parterze, to jego szanse zdecydowanie wzrosną. Także zobaczmy naszego rodaka, który wchodzi teraz do oktagonu. Już gotowy, zwarty i za chwilę zobaczymy rywala.
Marcina Tybury. Bardzo niebezpieczny zawodnik z Surinamu. Zaraz wyjdzie tutaj. Potężnie zbudowany, naprawdę bardzo silny. Proszę bardzo. Jairzinho Rozenstruik wchodzi do oktagonu. W ogóle ciekawe, że on jest z Surinamu, bo yy, nie wiem, czy kojarzycie film The Quest z Van Damme. Yy, no to tam właśnie yy, jakby główny bohater filmu Van Damme, prawda? Jakby uczył się właśnie w Surinamie tej swojej, tej swojej sztuki walki, czyli Muay Thai i tak dalej. No i jakby tam czarnoskórych nie, nie widziałem wtedy zawodników. A tutaj proszę, potężnie zbudowany, waga ciężka, naprawdę bardzo silny rywal Polaka. No ale dobrze, moi drodzy, zobaczmy sobie zaraz, zobaczymy te porównanie wzrostu i wagi, którego ja nie, doko- nie dokończyłem wam. Tutaj wiek, oczywiście Polak jest cztery lata starszy, dwa centymetry niższy, cztery kilo lżejszy, no i dwa centymetry ma mniejszy zasięg rąk. Zobaczymy, czy będzie to miało znaczenie.
Ladies and gentlemen, this fight is three rounds in the U F C heavyweight division.
Posłuchajmy Bruce'a Buffera.
Introducing first, fighting out of the blue corner. This man is a jiu-jitsu fighter, making his professional debut here tonight. He stands six feet three inches tall, weighing in at two hundred fifty-one pounds. Fighting out of Warsaw, Poland, Libre.
Marcin Tybura, moi drodzy, tak jest, Polak gotowy do pojedynku.
And now introducing his opponent, fighting out of the red corner, a mixed martial artist holding a professional record of twelve wins, four losses.
I teraz jego rywal, faworyt tego pojedynku.
He stands six feet four inches tall, weighing in at two hundred sixty pounds, fighting out of Coconut Creek, Florida, Jairzinho Biggie Boy Rozenstruik.
No, wielki chłop, jakby nie patrzeć. Jakby nie patrzeć, chłop wielki.
And when the action begins, our referee in charge of the octagon is Dan Miragliotta.
No i sędzia ringowy tego pojedynku. No i dobrze, moi drodzy, zaczynamy. Zaczynamy rywalizację między tymi dwoma panami. Miejmy nadzieję, że Polak dziewiątego kwietnia wygra pojedynek. Miejmy taką nadzieję, ja, ja w niego wierzę, także zobaczmy, zaczynamy pojedynek, moi drodzy. Pierwsza runda, o już, wow, co za piękna kombinacja ze strony Tybury, zaskoczony Rozenstruik. Moi drodzy, sam się tego nie spodziewałem, że wyprowadzi tego cepa z góry, poprawi podbródkowym i jeszcze raz tym sierpem. Kolejny cios wszedł, jeszcze ładnie lewy sierpowy, kombinacja jeszcze z uderzeniem na, na y, korpus rywala. No, nieźle tutaj Marcin Tybura się nam rozkręca, ale przyjął teraz prawy prosty ze strony Rozenstruika. Poczekajmy chwilę. Lewy prosty, lewy sierp trafiony. Tutaj Polak musi uważać, no i teraz sprowadza, ale broni się Rozenstruik. Musi Tybura uważać tutaj w zwarciu, bo rywal na pewno będzie tutaj też szukał swojej szansy, bo jednak siła fizyczna jest po jego stronie. No, póki co w zwarciu ten pojedynek się toczy. No i tutaj Tybura pięknie obala swojego rywala, powolutku kontroluje go, ale nie daje się tutaj Rozenstruik zdominować, szybko wstaje. O, ładny prawy prosty ze strony Marcina.
No i zobaczmy, co tutaj się wydarzy. No, próba tutaj złapania. Tutaj lewy prosty wszedł ładnie. O, kombinacja lewy prosty, lewy sierp niecelny. Tutaj ze strony Rozenstruika podobna kombinacja, też nie do końca doszło. Tutaj rywale próbują się wyczuć na początku, mają trochę problem z wyczuciem tego dystansu, tak jak widzicie. Trochę tych ciosów poszło, poszło w powietrze. No i teraz po, ponowna próba obalenia przez Tyburę. Wiadomo, że on tutaj będzie szukał swojej szansy, to jest jego płaszczyzna walki. No i tutaj ładnie pozycja boczna, dwa celne ciosy. Tutaj Rozenstruik ucieka do Sparla. Oj, i ładnie tutaj duszenie zza pleców. Zobaczymy, czy Tybura tutaj wykorzysta szansę, chociaż rywal jeszcze nie jest zmęczony. Jest to pierwsza runda, no ale zobaczmy. No póki co wszystko wskazuje na to, że jednak Rozenstruik wydostanie się z tego duszenia. Polak tutaj jeszcze nie da rady zakończyć tego pojedynku na swoją korzyść, no ale poczekajmy. Tutaj pięknie, tutaj w pozycji bocznej te ciosy młotkowe wchodzą. No, kontroluje tutaj ładnie Tybura, próbował do siadu, ale mu się nie, nie, mu się nie udało, więc przeszedł do pozycji bocznej. Teraz pozycja boczna zza pleców, ale tutaj jego rywal też ładnie się broni. No zobaczymy, północ-południe teraz. Znowu pozycja boczna. No i obalił. I teraz znowu będzie obijał tutaj Polak Rozenstruika. Ładnie te ciosy wchodzą. To wszystko się, moi drodzy, będzie odkładać z rundy na rundę. Póki co Polak dominuje zawodnika z Surinamu. No i teraz pełny dosiad Tybury i próbuje, no ładnie wchodzą te sierpy. Ciosy proste teraz. Moi drodzy, jest szansa, zamroczony Rozenstruik. Tylko czy Polak to wykorzysta, czy będzie w stanie zakończyć tą walkę w tym pełnym dosiadzie, ale póki co kontroluje tutaj swojego rywala. Pięknie tutaj obija go jeszcze blisko, ale nie są to ciosy mocne, no ale też zostawiają ślad, wiadomo. Teraz trochę go wypchnął z tego pełnego dosiadu, ale przychodzi do pozycji bocznej Tybura i tutaj będzie próbował, teraz pozycja północ-południe. No i zobaczmy, zakłada tutaj dźwignię. Czekajcie, zobaczmy, zobaczmy, czy tu Polakowi się uda, ale no nie, chyba, nie, chyba mu się nie uda. Poczekajmy, poczekajmy, poczekajmy. Czy to, czy to duszenie tutaj, ta dźwignia wejdzie? No niestety nie, nie wejdzie, ale już Pola, Polak jest coraz bliżej. Wybaczcie mi, że nie do końca wiem, jaka to jest, jaki to jest chwyt, no ale ja na zapasach tak się nie znam do końca. Ja tylko takie podstawowe rzeczy wiem. No i dobrze, zobaczmy dalej. Już tutaj wstali panowie. Wiadomo, że Rozenstruik w tej płaszczyźnie ma przewagę nad Polakiem, chociaż to tylko na papierze, bo póki co w tym pojedynku Tybura dość dobrze radzi sobie w stójce. Oj, przyjął to teraz ten prawy prosty, na szczęście nie był to z pełnym skrętem i tutaj, ale miał dużo szczęścia Polak, bo mógł się nadziać na ten podbródkowy i mogło być różnie. To jest właśnie ryzyko zawodnika, który y, sprowadza swojego rywala, że może się naciąć na ten cios i musi dobrze wyczuć moment, żeby rywala złapać i przygnieść go do maty. No, tutaj łapał Tybura.
Ale Rozenstruik ładnie się wyrywa i tutaj dwa sier- ciosy sierpowe nietrafione ze strony zawodnika z Surinamu. Ładnie tutaj Tybura uniknął tych uderzeń. No i teraz w zwarciu musi uważać też Polak, bo tak mówiłem, Rozenstruik ma potężne te ciosy. Myślę, że póki co ta runda jest na korzyść naszego rodaka, no ale zobaczymy, jak sędziowie będą punktować ten pojedynek. dziesięć sekund do końca i piękny prawy cep. Chyba już drugi albo trzeci w tej rundzie, który doszedł do, do głowy Rozenstruika. pięć sekund, o lewy prosty, jeden celny, reszta nie, nie była celna. Wow! Pięknie tutaj sprowadził Polak, ale niestety ta runda się skończyła i nie będzie mógł kontynuować tej akcji. Zobaczcie tutaj powtórki z tej pierwszej rundy. No ten początek był, był dynamiczny, no ten prawy cep z góry, jeszcze raz, później podprawiony, poprawiony lewym podbródkowym, no i tutaj, gdyby nie twarda szczęka Rozenstruika, to mogło różnie to się skończyć. Jeszcze raz macie powtórkę z góry i tutaj ładnie podbródkowy i tutaj jeszcze jednym ciosem chciał tutaj Polak prawym prostym rozwinąć y, tą akcję, ale no mówię, rywal potężny, rywal z twardą szczęką, więc y, nie da tutaj się łatwo, y, że tak powiem, sprowadzić i znokautować na ziemię. No i dobrze, tutaj znowu zaczynał mocno Tybura, tym lewym prostym, próbował tym frontalnym kopnięciem na twarz, ale nie trafił, ale widzimy, że Rozenstruik też już trochę bardziej dynamicznie i bardziej odważnie atakuje Polaka, mimo że ma trochę problem z wyczuciem tego dystansu. No teraz Tybura próbuje go tutaj sprowadzić, ale ładnie się broni. No, badają się rywale, trochę, trochę teraz odpoczywają. O, piękne uniknięcie teraz tego sierpowego na twarz ze strony naszego rodaka. Tutaj ładna kombinacja, ten lewy sierpowy doszedł. Tutaj wow, i teraz, wow, i Tybura w opałach, moi drodzy. Przyjął te potężne bomby, ten prawy, prawy cep z góry i lewy sierpowy doszedł do celu. Polak zamroczony, ale szybko, szybko tutaj się jakby, yy, szybko wrócił do siebie i próbuje walić swojego rywala. Ale musi uważać, bo Rozenstruik naprawdę ma potężne te ciosy. Nie może Polak się tutaj wdawać w te wymiany, bo może być niebezpieczny dla niego. No, póki co. O, tutaj nieudana próba, chciał złapać za nogę Tybura Rozenstruika, ale mu się nie udało, no ale jak nie tak, to tak. Teraz piękne obalenie na nogę i pozycja boczna. Zobaczymy, czy Polak będzie chciał tutaj dusić. Je, jednak do pełnego dosiadu. Jest pełny dosiad, moi drodzy. Ładne tutaj te ciosy sierpowe. Zobaczymy, jak tutaj Rozenstruik sobie z tym poradzi, ale to jest twardy chłop, on tutaj też yy, tych ciosów jest w stanie przyjąć dużo. No i teraz Polak obija go tutaj w tym parterze. Próba takiego przejścia do pozycji bocznej, ale Rozenstruik tutaj bardzo dobrze wydostaje się z tej pozycji i teraz Polak jest w opałach, musi uważać.
Chociaż wiadomo, że w parterze to jeśli y, tutaj Marcin Tybura będzie próbował dusić rywala albo założyć mu jakąś dźwignię, to on tutaj jest, tak jak widzicie, w lepszej pozycji. Teraz piękny tutaj złapał Rozenstruika i obija mu tą twarz niemiłosiernie. Ładnie tą nogą tutaj go ściągnął do siebie, ale chyba Rozenstruik będzie chciał uciec z tego parteru mimo wszystko, tak mi się wydaje. I znowu tutaj ładnie złapał, znowu obija twarz rywala. Tybura, ładny łokieć, to musiało zaboleć naprawdę. O i teraz piękne przejście, moi drodzy, będzie, będzie tutaj pozycja boczna. Czy Polak będzie chciał zakończyć tutaj tą akcję jakąś dźwignią, duszeniem? No nie. Póki co próbuje przejść do pełnego dosiadu, no i tutaj będzie chyba balaszkę zakładał, tak jest. Będzie próba założenia balachy, zobaczymy, czy Rozenstruik sobie z tym poradzi i ucieknie Polakowi. Poczekajmy, poczekajmy, póki co jest tutaj Rozenstruik, póki co wszystko wskazuje na to, że on się jednak z, z tych opa- swoich opałów się wydostanie, więc no niestety Polak, ale dalej w, w lepszej pozycji. Chociaż teraz trochę go próbuje zepchnąć tutaj jego rywal. Ale póki co jest pełny dosiad, także miejmy nadzieję, że tutaj Marcin Tybura będzie kontrolował Rozenstruika w tej płaszczyźnie. Tak jest, chociaż teraz, teraz trochę mu zeskoczył. I pozycja boczna. Czekajmy, czy będzie, czy będzie próbował tutaj obijać rywala łokciem, czy będzie próbował mu założyć jakąś dźwignię. Północ, południe teraz pozycja i będzie, dusz, będzie duszenie, tak jest, poczekajmy chwilę. Dajesz Marcin, dajesz, dajesz. Zobaczmy, czy tutaj się uda. No nie, zobaczcie, jak silny jest Rozenstruik, że on tak szybko ucieka z tego wszystkiego. Zobaczcie, widzicie, jak szybko uciekł? Bardzo szybko ucieka. Tak jak mówiłem, jest to bardzo silny zawodnik. No ale teraz tutaj Polak próbuje dalej obijać. Rozenstruik trochę ta kondycja mu spadła. Tak jak widzicie, Polak ma trochę lepiej. Tutaj jeszcze próba obijania korpusa, tak naprawdę jeden cios wszedł. No i jesteśmy w stójce. No tutaj Polak nie będzie miał takich szans jak w parterze i tam musi szukać swojej szansy, tak jak mówiłem. No i tutaj rywale trochę odpoczywają, już odczuwają trudy tego pojedynku. Tutaj low kick ze strony Polaka. No, póki co y, chciał teraz ściągnąć Tyburę na kolano Rozenstruik, ale przytomnie Polak uciekł. No i tutaj nie, y, kolejna nieudana próba ściągnięcia za nogę naszego rodaka. No ale teraz jest z góry w parterze Tybura i może obijać tutaj Rozenstruika. Tak, widzicie tutaj pięknie obija mu korpus. No ale to jest dalej tak nie w pełni dobra pozycja do tego, żeby rywala chociażby ciosami ground and poundu wyskończyć. No ale poczekajmy. Póki co Polak próbuje dojść do pełnego dosiadu, ale jednak dochodzi do pozycji bocznej, tutaj go obija niemiłosiernie. Też ten Rozenstruik trochę tych ciosów przyjął i teraz znowu Polak przyjmuje tą pozycję boczną. Tylko ciekawe, czy jakiś łokieć mu się uda tutaj wsadzić, czy on dalej będzie go tymi sierpami. No takimi krótkimi ciosami, one się wydają, wiecie, lekkie, ale jeżeli ktoś przyjmie ich dużo, no to może być problem.
No, próbuje uciec Rozenstruik, ale tutaj Polak dominuje go w tym pojedynku i wydaje mi się, że ta druga runda też będzie dla naszego rodaka. Na punkty wygrywa na pewno. Eee, ta, takie jest moje odczucie, nie wiem jak u was, ale mi się wydaje, że Polak tą drugą rundę, tę rundę też wygrał. Tutaj zobaczcie, pięknie trafił Tybura tym prawym cepem, ale też dał sam się trafić, tutaj też był zamroczony, przyjął te dwa ciosy, tak mówiłem, tego prawego cepa z góry i lewego sierpa. I tutaj drugi raz była sytuacja, kiedy Polak był ogłuszony, no. Po obejrzeniu tych powtórek powiem wam szczerze, że no nie wiem, czy tą rundę Polak wygrał. Może być tak, że mógł być, mogła być wyrównana, albo jest jeden jeden. Zobaczymy. Ja się na sędziowaniu nie znam, tak żeby nie było. Zaczynamy trzecią rundę. Wow! Przyjął ten prawy prosty lewy sierp Polak. Tutaj chciał się przywitać piąstką z rywalem, ale ten mu się tym nie odwdzięczył, tylko go od razu zaatakował niebezpiecznie. No Marcin Tybura musi uważać, bo przyjął te ciosy potężne niestety już na początku tej trzeciej rundy. Musi szukać yy, Tybura swojej szansy w parterze. W stójce może mieć, może mieć ciężko, bo Rozenstruik ma trochę szybsze te ręce jednak i mocniejsze te ciosy. O, teraz już robił zamach, ale Tybura ładnie go tutaj sprowadza, tylko żeby jeszcze z tego sprowadzenia coś wynikło tutaj, żeby mógł go skontrolować, albo go udusić, założyć dźwignię, albo odpalić ground and pound z pełnego dosiadu, o ile do niego dojdzie. No tutaj przejście, przejście do pozycji bocznej, ale piękne teraz duszenie. Poczekajcie chwilę, zobaczymy, czy tutaj Marcinowi się nie uda coś zrobić. No na tą chwilę Rozenstruik bardzo szybko wychodzi z, tej, z tych opał, z tych opał tak naprawdę. Zobaczcie, ale szybciutko ucieka. Ten, ten niebieski pasek tak naprawdę w ogóle się prawie nie ruszył. Bardzo silny zawodnik z Surinamu. Kolejny raz ucieka. No, powoli tutaj yy, Tybura traci kontrolę nad tym pojedynkiem. Oczywiście punktuje tymi ciosami, sprowadza go, ale z tego sprowadzenia nic nie wynika. Wow, przyjął znowu tego cepa z, z góry. Marcin Tybura w opała, rodak, nasz rodak w opałach musi uważać, bo doszły te ciosy celu. No musi, nie ma wyjścia, musi sprowadzać Rozenstruika, bo tak jak widzicie w stójce tutaj jest obijany niemiłosiernie tymi mocnymi ciosami, ale zobaczmy, Balaszka teraz ze strony Tybury próbuje swojej szans Polak, tak jest, to jest jego płaszczyzna, tutaj musi szukać swojej szansy. Zobaczmy, jak to będzie się dalej, ale no nie, chyba nie uda się to naszemu rodakowi. Bardzo silny Rozenstruik. Wydaje się, że taki zawodnik stójkowy, a mimo to y, zawodnik B J J nie jest w stanie tutaj zagrozić y, swojemu rywalowi. Póki co w żaden sposób. No ale mamy jeszcze trzy minuty do końca pojedynku. I tutaj piękny łokieć ze strony Tybury. Ładnie go tutaj przyciągnął tą nogą, no ale już jest wyżej Rozenstruik. Polak musi uważać, żeby to on nie padł ofiarą ground and pound za chwilę, bo póki co Zawodnik z Surinamu go kontroluje, ale przepięknie tutaj przerolował Polak i teraz on jest z góry i ma pełny dosiad, moi drodzy. Zadaje te ciosy proste, ale póki co jeszcze Rozenstruik tutaj dobrze się trzyma. Jest w stanie tych ciosów przyjąć. Zobaczcie, jeszcze nie jest zamroczony. Tutaj od, sobie trochę odpoczął i teraz Polak straci pozycję. No i teraz znowu musi walczyć o swoje. Musi do tego pełnego dosiadu przejść. Chyba że uda mu się jakoś zaatakować, ale niestety niebezpiecznie teraz dla Polaka, bo może być duszenie zza pleców. Miejmy nadzieję, że Tybura ucieknie z tego. Tak jest, uciekł. No ale teraz też jest w niebezpiecznej pozycji, bo może tutaj Rozenstruik próbować go obalać albo przejść mu za plecy i go dusić, moi drodzy, ale pięknie tutaj zablokował Tybura. No i teraz, i teraz jest z pozycji na plecach. Miejmy nadzieję, że tutaj jakoś będzie on w stanie teraz Rozenstruika złapać i go udusić. Zobaczmy. Tak jest, próbuje dusić Rozenstruika zza pleców, ale rywal jest niesamowicie silny. Zobaczcie, półtorej minuty do końca, a Tybura nie jest w stanie go w ogóle tutaj złapać ani udusić, mimo że rywal próbuje się tutaj, ładnie się broni. No zobaczcie, znowu uciekł. No znowu uciekł naszemu rodakowi. Rozenstruik, bardzo dobry zawodnik, a wydawałoby się, że w parterze Tybura będzie miał przewagę. Jeżeli chodzi o te dźwignie, no to Rozenstruik bardzo dobrze z nich ucieka. No teraz Polak jest w trochę trudniejszej pozycji. Miejmy nadzieję, że nie odda pozycji, że nie dojdzie do pełnego dosiadu ze strony Rozenstruika, ale on chyba będzie chciał wstać. Tak jest, podnosi się do góry. I tutaj jest jego płaszczyzna. Minuta dziesięć do końca. No oby teraz Marcin tylko nie dał się trafić jakimś mocnym cepem z góry, ani żadnym ciosem sierpowym, bo może być niebezpiecznie. Wow! Ale tutaj naprawdę śmignęła ta ręka. Musi Marcin uważać. O! O, dobrze. Sprowadził teraz Marcin do parteru. Rozenstruika to jest ostatnia szansa tak naprawdę, bo zostało pięćdziesiąt sekund do końca tej trzeciej rundy i tutaj obija Polak Rozenstruika. Miejmy nadzieję tutaj, że więcej tych ciosów dojdzie. No niestety do, nie doszło ich tyle, żeby Polak mógł sobie tutaj e, zakończyć ten pojedynek przed czasem. No teraz jest za pleców. Zobaczmy, może uda mu się udusić. No niestety nie udało się. Poczekajmy chwilę, bo Rozenstruik tutaj z kondycją u niego kiepsko, ale też Polakowi zostało bardzo mało czasu, bo dwadzieścia pięć sekund. Chyba tutaj mu się nie uda przed czasem tego pojedynku zakończyć. No poczekajmy jeszcze. dwadzieścia sekund do końca. Obija tutaj Tybura Rozenstruika niemiłosiernie w tym parterze. No ale nie robią te ciosy na nim wrażenia jakby. Poczekajmy. On będzie chciał wstać. Tak jest, dziesięć sekund. No teraz oby się Marcin Tybura nie dał trafić jakimś takim ciosem mocnym z góry, bo może być niebezpieczne, a wiadomo, że sędziowie takie ciosy będą punktować. O, pięknie zamroczył Tybura, ale no zabrakło czasu teraz, no zabrakło czasu, no parę sekund więcej, no i koniec tego pojedynku, moi drodzy. Ja jestem ciekaw bardzo, jak sędziowie będą e, tutaj punktować tę rundę, bo pierwszą rundę na pewno wygrał e, Tybura, druga runda e, wydaje mi się, że dla Rozenstruika. E, nie wiem, jak będzie punktowana trzecia, no Polak był zamroczony też dwa razy. I w tej drugiej rundzie, w tej trzeciej też, no ale Rozenstruik też był zamroczony tutaj, więc nie wiem, zobaczymy, jak to sędziowie będą punktować, posłuchajmy.
Ladies and gentlemen, after three Rounds, we go to the judges' scorecards for a decision. Declaring the winner by split decision, Jairzinho Bigi Boy Rozenstruik.
No niestety. Decyzją y, wygrał Jairzinho Rozenstruik. Nie wiem, jak to sędziowie punktowali, ale zaraz sobie zobaczymy statystyki tych y, każdej rundy i będziemy wiedzieć, y, dlaczego taka decyzja, a nie inna ze strony sędziów, moi drodzy. No, przykro, że tak wyszło. No, mam nadzieję, że dziewiątego, dziewiątego kwietnia y, decyzja będzie odwrotna, że to Polak będzie unosił y, ręce w geście zwycięstwa. Zobaczmy sobie y, statystyki walki. Y, runda pierwsza, zobaczmy. Ciosy, no. Tybura tutaj miał dwa, dwa ogłuszenia oszołomienia. Jairzinho Rozenstruik miał trzy. Znaczące trafienia czterdzieści siedem, wszystkie trafienia, no. Wydaje mi się, że mimo wszystko pierwszą rundę wygrał Polak, ale no nie wiem. Mogę się mylić. Zobaczmy sobie. Poczekajcie, ja walczę statystyki walki, sorry. Tutaj mamy rundę pierwszą, sorry. Naprawdę, przepraszam was, dlatego mi coś nie pasowało. Ale tak jak mówiłem, pierwsza runda na korzyść Polaka, miał większą kontrolę, większe obalenia, więcej tych ciosów znaczących, więcej też tych wszystkich trafień yy, na korzyść naszego rodaka. Ale to była runda pierwsza. Runda druga tutaj już się troszeczkę wyrównało, chociaż dalej Marcin Tybura miał większą kontrolę, więcej tych wszystkich trafień, tych znaczących tak samo, no ale yy, Rozenstruik go jakby miał sytuację, w którym raz Polaka ogłuszył, więc możliwe, że dlaczego, dlatego też sędziowie zadecydowali, że ten pojedynek wygrał, tak? No a trzecia runda, no to tutaj, moi drodzy, już dwa razy był Polak ogłuszony, w kontrolę miał większą, no ale wiadomo, yy, znaczy ja nie wiem, jak sędziowie sędziują do końca, bo tak, trafień Polak miał więcej, znaczących miał więcej, no i tylko tyle, że miał jedno ogłuszenie mniej. No ale sędziowie uznali, że Polak tą yy, walkę przegrał i zobaczmy teraz, jak punktowali sędziowie. Pierwszy sędzia dwadzieścia dziewięć dwadzieścia osiem, drugi sędzia był dla Polaka dwadzieścia dziewięć dwadzieścia osiem, a trzeci dwadzieścia dziewięć dwadzieścia osiem dla Rozenstruika. No nie wiem, no ja tak nie do końca tą decyzję rozumiem, ale pewnie jest tak, że ja się po prostu nie, nie znam i z tego to wynika. No mam nadzieję, że taka symulacja pojedynku się Wam spodobała, moi drodzy. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, napiszcie w komentarzach, co sądzicie i oczywiście nie zapomnijcie kliknąć dzwona, żeby nie pominąć żadnego nowego filmu na moim kanale. Ja bardzo dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia, hej, hej!